Witam w następnym odcinku. To ja, Emilka. Dzisiaj Wam pokażę sztuczkę karcianą. Jak widzicie, ja sama siebie nie nagrywam. Nagrywa mnie moja siostra Roxana.
Hejo.
Proszę o łapki w górę, jak się podobało. Jak się oczywiście nie podobało, to proszę łapki w dół, komentarze i subskrypcję na moim kanale. Proszę być szczerym. Jak widzicie, z całej talii wybrałam karty od damy do asa. Proszę, normalna talia kart. Teraz rozdzielę je tak. Tak, żeby na jednej kupce były cztery karty, ale inne.
Słońce pada.
Teraz to kładziemy tak. Nie przełóż. Biorę do ręki. Roxana, przełóż, przełóż, przełóż. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Dobra. I żeby było lepiej, to ja ostatni raz przełożę. I teraz zobaczcie. Tutaj są cztery damy. Tutaj są cztery króle. Tutaj są cztery asy. No a tu cztery jopki. I teraz zobaczymy, jak moja siostra wykona, jak się przyglądała.
Hejo! Dzisiaj teraz moja siostra powiedziała, że ja muszę, więc trochę potasujemy karcioszki.
O, przepraszam. Roxana, mam nadzieję, że się przyglądałaś, co ja robiłam. Przepraszam, że zasłaniam palcami. Krzywo stoi trochę to.
Dobierasz jedną, dobierasz tak, jak powinno być, tak? Na początku, tak?
Tak.
To mów, co robisz.
No dobra, no to tak, biorę wszystkie karty, żeby były tak samo. Potem je razem składamy. Wszystkie. I robimy tak. A, as, as, as. Dama, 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 dama. Król, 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 król. Jopek, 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 jopek. Składamy jeszcze raz. Tak. I prosimy osobę drugą, żeby przełożyła talię kart.
To ja przyłożę już.
Emilka, przełóż talię.
Przepraszam, ale ja trzymam kamerę. I trochę mi ciężko, bo Roxana jest bardziej poręczna.
Jeszcze raz.
Nawet ja widzę w kamerze tu. To ciężko zrobić.
Jeszcze raz.
Moim zdaniem ta sztuczka zawsze wychodzi.
Jeszcze raz dla efektu, ja jeszcze raz przełożę.
Bardzo dobrze słuchałaś, wiesz?
No i teraz o, cała filozofia.
Coś ci nie wyszło.
Nie. Oto mamy tutaj cztery damy. My tak? No to teraz cztery jabłki są.
Tak?
Cztery króle.
Król? Król to jest król? To? To król?
Tak, króle, cztery.
Król. I
I oto cztery asy.
cała filozofia polega na tym, że to zawsze wychodzi.
Mogę wam jeszcze pokazać sztuczkę z samymi asami. Ma się cztery asy.
I to pokaż z chęcią, pooglądamy, jak pokazujesz.
Cztery asy i to trzeba potasować te karty wtedy.
I filmik już trwa 5 minut i 30 sekund.
No i słuchajcie, no i mamy cztery asy. Trzeba wybrać 10 kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, tak? No to tak, oczywiście, że musi być 10.
Musi być 10?
No to tak.
O, przepraszam, zakryłam przez przypadek palcem.
Tego asa, proszę siostro, włóż
No gdzieś tu.
tu.
Tak.
Tego asa. Nie, czekaj, no, tylko z jednym asem to się robiło. Teraz potasuję.
Zapamiętałaś, siostro, kartę?
Nie.
Nie zapamiętałaś?
No nie.
Zapamiętałaś?
Czekaj, przypomnę sobie.
Pomyśl.
Pomyślę. No, bo coś tam pamiętałem, tylko trochę mi wypadło z głowy. A, już wiem.
Już wiesz? No to tak. To nie była ta karta.
Mam coś mówić?
Nie, to nie była ta karta. Mówisz tylko nie albo...
Nie.
Nie, mówisz cały czas nie. Ta? Nie, to nie była ta karta.
Nie.
Ta też nie.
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 Nie. Tak.
Nie. Skąd wiedziałaś? A z serce. To była ta karta. I piona. To na tyle w tym odcinku.
Ja mogę jeszcze pokazać jeszcze jedną sztuczkę.
To pokaż.
Słuchajcie, polega ona na tym, że ma się 4 asiorki. 1, 2, 3, 4. Bierze się, wezmę tyle kart.
Raz, dwa, trzy, cztery. Rozłożyć to trochę.
Wezmę tak z tyle kart. Widzicie wszyscy te karty?
Nie. Tak?
Widzicie? No to słuchajcie. Te karty trzeba potasować. To się weźmie większą trochę talię, jak to jest takie wiecie, zadanko. Weźmie się trochę większą talię kart.
Armagedon.
No i słuchajcie, to trzeba potasować. I teraz tak, patrzcie. Siostro, włóż jakiegoś tego, na przykład, czekaj, no pomyśl.
A serce.
Mów kiedy stop.
Stop!
Tak?
Trzeba.
No to kolejnego.
Tego może być?
Tu?
Tu?
Tu chcesz?
Ja widzę przez kamerę, więc ciężko mi.